Rozmawiałam wczoraj z mamą, która powiedziała mi: nie mogę pozwolić, żeby moja córka trafiła na oddział, bo boję się, że ona nigdy do mnie nie wróci, że mnie znienawidzi, bo ją tam złamią. Widziałam w jej oczach strach, ale coś jeszcze. Ogromne poczucie winy. A przecież anoreksja to choroba, która zabiera, ale też daje. Daje poczucie kontroli tam, gdzie wcześniej był tylko chaos. Daje chwilowe poczucie mocy, kiedy w środku czujesz się kompletnie bezwartościowa. Daje też iluzję, że wreszcie coś potrafisz, chociaż to coś powoli cię niszczy. I właśnie dlatego tak trudno z niej wyjść. Bo żeby ją puścić, trzeba najpierw zobaczyć, co ona naprawdę daje. Czasami w tym procesie naprawdę potrzebna jest hospitalizacja. I to wcale nie znaczy, że ktoś zawiódł. To tylko znaczy, że robimy wszystko, co w naszej mocy, że szukamy pomocy dla dziecka, a nie robimy coś przeciwko niemu. Czasami to właśnie ten krok ratuje życie. Anoreksja nie jest wyborem, to sposób przetrwania w świecie, w którym dziecko czuje, że nie ma głosu. Jeśli masz w domu córkę, która przestaje jeść, to to nie jest tylko o jedzeniu. Zostań tu ze mną, pomagam osobom, w których pojawiły się zaburzenia odżywiania, co naprawdę kryje się pod chorobą.